Siemanko, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na tym kanale chciałbym wam przedstawić kilka kolejnych darmowych nagród, które już niebawem będą do zdobycia za darmo. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, czyli oczywiście kolejnych darmowych nagród dla każdego gracza. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie za kilkanaście dni w grze Fortnite będzie dostępny pewien darmowy skin, który jest tylko i wyłącznie dla posiadaczy karnetu bojowego i mowa tutaj o skinie Indiana Jones, no a dodatkowo my w ostatnich kilkunastu dniach otrzymaliśmy bardzo ciekawe informacje na jego temat i dodatkowo dostaliśmy informacje na temat dodatkowych nagród znajdujących się na jego drugiej karcie. No i to właśnie z okazji tego, że niebawem skórka ta będzie dostępna bezpośrednio w grze, dzisiaj przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje na jej temat i w tym odcinku poznacie takie informacje jak kiedy będzie oraz jak będzie można odblokować skina Indiana Jones, poznacie jeszcze informacje na temat nagród, które znajdują się na ukrytej karcie w tej samej zakładce niżej, a na sam koniec poznacie kilka ciekawostek na cały ten temat. Wszystko to zaczniemy sobie od najważniejszej informacji i mowa tutaj oczywiście o tym, kiedy dokładnie skórka ta będzie dostępna w grze i na obecną chwilę po wejściu do gry i wejściu w zakładkę z tym skinem widnieje informacja osiemnaście dni, przy czym gdy wy oglądacie ten odcinek na kanale, jest już tam siedemnaście dni i data ta wskazuje na dokładnie pierwszy czwartek lipca, co oznacza, że skórka ta będzie dostępna równo z wyzwaniami tygodnia, bodajże piątego. Tak więc jak widać, skórka ta będzie dostępna już dosłownie niebawem i od razu dodam, że w filmie będę czasami używał sformułowania ukryty skin karnetu bojowego, ponieważ kiedyś twórcy gry, dodając dodatkowe skiny karnetu, na początku je ukrywali, tak jak możecie zobaczyć w tle tego filmu, i stąd wzięła się nazwa ukryty skin karnetu, mimo tego, że od połowy rozdziału drugiego je znamy, a nazwa ta nadal się utrzymuje i wolałem tutaj po prostu to wytłumaczyć. No ale dobra, pozostańmy tutaj przy temacie skórki Indiana Jonesa i skórkę tą będą mogły zdobyć tylko i wyłącznie osoby, które posiadają karnet bojowy, a sama skórka nigdy w życiu nie pojawi się w sklepie z przedmiotami do kupienia przykładowo za fałdolce, a będzie ona do zdobycia po wykonaniu specjalnych zadań, które tak jak wspomniałem wcześniej pojawią się równo w pierwszy czwartek lipca wraz z piątym tygodniem wyzwań bezpośrednio w grze. Sam gracz, żeby zdobyć skina oraz pozostałe przedmioty kosmetyczne, a powiem szczerze, że będzie ich naprawdę bardzo dużo, będzie musiał najpierw wykonać wszystkie wyzwania i gdy już wykona wyzwania, dopiero będzie mógł otrzymać te przedmioty, a same zadania, które pojawią się w grze, będą naprawdę proste, tak więc nie przejmujcie się przykładowo tym, że ciężko wam go będzie zdobyć, bo zadania te da się nawet wykonać w ciągu dwóch lub nawet tych trzech rozgrywek. Co do tych pozostałych przedmiotów kosmetycznych, które będą do zdobycia dodatkowo przy tym skinie, to nic innego jak dodatkowy kill-off artefakt poszukiwacza i jest to prawdopodobnie podwójny zbierak, co zostało przedstawione na grafice. Do tego mamy jeszcze malowanie do broni, które wygląda bardzo standardowo, a dalej możemy jeszcze tam znaleźć plecak, w którym jest ukryta złota głowa pomidorka i na koniec mamy tam jeszcze sztandar. Ciekawsze dla was pewnie będą nagrody, które znajdują się niżej i co ciekawe, ja już te wszystkie nagrody znam, poza jedną, której nie jestem do końca pewny i temat ten został nam przedstawiony dokładniej wczoraj lub tam dwa dni temu na Twitterze od pewnego leakera, który dokładnie opisał wszystkie przedmioty z drugiej karty oraz przedstawił, jak one będą wyglądały i na obecną chwilę znamy dokładnie pięć przedmiotów. Wszystkich przedmiotów tam jest sześć, a z tych pięciu, które poznaliśmy, to między innymi emotka, która prawdopodobnie będzie emotką wbudowaną do skina, której dokładnie nie znamy poza grafiką. Do tego mamy jeszcze drugą emotkę, tylko że tym razem emotkę rzucaną, no i dalej jest graffiti, które no nie jest jakąś super nagrodą, ale na koniec pozostała nam jeszcze ostatnia, czwarta nagroda opublikowana przez leakera i mowa tutaj o ekranie wczytywania, przy którym sobie troszeczkę zostaniemy. Sami zobaczcie tą grafikę, no i na pierwszy rzut oka nie widać na niej nic ciekawego, jednakże gdy się bardziej przyjrzymy, zobaczymy pozostałe prawdopodobnie dwa przedmioty i nie jestem do końca pewny co do jednego z nich, ale na pewno jednym z przedmiotów będzie ta lotnia przedstawiona w prawym górnym rogu grafiki i jest to po prostu zwykły żółty ponton, a dodatkowo jest tam jeszcze przedstawiona tak jakby druga edycja tej oto skórki. Oczywiście chodzi mi tutaj o tą wersję przedstawioną przy tej lotni i jak sami możecie zobaczyć, jest to tak jakby druga wersja skina Indiana Jones, która pojawiła się najprawdopodobniej na tej grafice i to właśnie tak prawdopodobnie poznaliśmy przedwcześnie wszystkie darmowe nagrody, jakie otrzymają gracze siódmego lipca wraz z opublikowaniem tego skina wraz z dodatkowymi przedmiotami kosmetycznymi bezpośrednio w grze. Sama skórka w tej drugiej wersji jakoś za specjalnie się nie różni od tej głównej wersji skina i poza tym, że skórka na grafice nie ma płaszczu tego samego co podstawowa skórka i ma bardziej potarganą koszulę, to nic więcej się przy niej nie zmienia i pamiętajcie, że nie mamy dokładnej pewności, czy na pewno jest to ta druga edycja skina, która obecnie znajduje się w tamtej dodatkowej zakładce tego karnetu bojowego. Ponieważ na tej samej grafice możemy również zobaczyć tego samego skina, tylko dodatkowo jest tam jeszcze jego tak jakby trzecia edycja stylu, która przedstawia skina w innym kolorze jego ubioru i jak sami możemy zobaczyć, standardowa wersja ma ten płaszcz w takiej brązowej wersji, a zaś kolejna jego wersja przedstawia go w płaszczu, który ma kolor bliski zielonemu, a może być to po prostu inne światło dodane na tą grafikę. Tak czy inaczej musimy zabrać pod uwagę obydwie opcje i albo skórka Indiana Jones będzie posiadała w dodatkowych polach z pytajnikiem dodatkową edycję stylu przedstawioną w tle z tą lotnią, albo tą drugą wersję z innym kolorem ubioru, ale wydaje mi się bardziej, że ta edycja, która została przedstawiona w tle z lotnią i pamiętajcie, że niekoniecznie w tamtym miejscu musi być dodatkowa wersja tego oto skina. Sami leakerzy informują nas, że tylko takimi pewniakami jest pięć przedmiotów, wliczając w to wszystko tą lotnię i nikt nie bierze pod uwagę tego stylu, który został przedstawiony na grafice ładowania w tle wraz z lotnią i to przedstawił pewien gracz pod postem od leakera, który wspomniał, że postać trzymająca lotnię ma całkowicie inny ubiór niż standardowa ta postać, która jest przedstawiona na skinie bezpośrednio w grze. Temat ten na pewno będzie bardziej jasny w momencie, gdy sama skórka będzie już dostępna bezpośrednio w grze, a tak jak mówiłem, wszystko to będzie już siódmego lipca o godzinie bodajże piętnastej lub czternastej, nie wiem kiedy dokładnie trafiają do gry tygodniowe wyzwania, ale wraz z nimi dostaniemy też zadania na tego skina i tylko posiadacze karnetu bojowego będą mogły go odblokować. A i jak coś, to nieważne kiedy kupicie karnet bojowy i nawet jak kupicie go dzień przed końcem obecnego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim nadal będziecie mogli odblokować ukrytego skina obecnego karnetu bojowego, tak więc nieważne kiedy kupicie karnet bojowy i tak czy siak odblokujecie Indiana Jonesa. No i przy okazji, jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć w późniejszym czasie na tym kanale kolejny odcinek, w którym będę wam przedstawiał ciekawe informacje na temat ukrytego skina karnetu bojowego, czy to tego, czy to też w innych sezonach, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem, jak zawsze, napiszcie po prostu ukryty skin. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści pod tym odcinkiem, to jeżeli pojawią się w internecie jakieś kolejne informacje na temat innego ukrytego skina, bądź nawet jeszcze tego, to ja nagram dla was kolejny odcinek na ten temat, no i przy okazji każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące ukrytego skina obecnego karnetu bojowego w tym obecnym sezonie trzecim rozdziału trzeciego. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałbym je przedstawić, żebym ja mógł je wam przedstawić na kolejnym odcinku, Na kanale, to wszystko podsyłajcie na Discorda bądź Instagrama, a linki macie w opisie tego filmu na kanale. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym ukrytym skinie karnetu bojowego i czy wy będziecie próbować go zdobyć zaraz po jego trafieniu do gry. No i co, na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie osiemnastej pięć na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!